Niektórzy ludzie pojawiają się w twoim życiu z jakiegoś powodu, a inni tylko na pewien czas. Ale skąd wiesz, kiedy Bóg mówi ci, by pozwolić komuś odejść? Dzisiaj porozmawiajmy o trzech wyraźnych znakach, że Bóg może usuwać kogoś z twojego życia. Chociaż jest to trudne, czasami jest to Boży sposób na ochronę i prowadzenie cię do czegoś lepszego. Biblia pokazuje nam wiele takich historii. Jedna z nich opowiada o Abrahamie i jego siostrzeńcu Locie. Podróżowali razem, a Bóg błogosławił im obu wieloma zwierzętami i sługami. Wkrótce jednak doszło do kłótni między ich pracownikami. Abraham nie chciał walki. Zaufał Bogu i powiedział Lotowi: ty wybierz, dokąd pójdziesz, a ja pójdę w drugą stronę. Lot wybrał swoją ziemię i odszedł. Po odejściu Lota Bóg przemówił do Abrahama i pokazał mu ziemię, którą mu obiecał. Ta historia pokazuje nam, że czasami Bóg usuwa ludzi z naszego życia, aby mógł nas błogosławić w nowy sposób. Jakie są więc znaki, że Bóg może usuwać kogoś z twojego życia? Znak numer jeden. Tracisz przy nich swój spokój. Bóg często przemawia do nas przez pokój lub jego brak. Kiedy ktoś ciągle sprawia, że czujesz się niespokojny, wyczerpany lub zaniepokojony, to nie tylko twoje emocje mówią. Może to być znak od Boga, że coś jest nie tak. Pokój jest jednym z najjaśniejszych wskaźników obecności Boga, a kiedy ten pokój znika w obecności pewnej osoby, jest to znak, którego nie powinieneś ignorować. Bóg nie chce, abyś szedł przez życie obciążony toksycznymi związkami. Kiedy twój duch jest niespokojny w czyjejś obecności, może on delikatnie sugerować ci, abyś zrobił krok w tył. Znak numer dwa. Odciągają cię od twojego celu lub wiary. Bóg ma dla twojego życia powołanie i nie każdy może iść z tobą. Jeśli ktoś w twoim życiu ciągle odciąga cię od tego, do czego Bóg cię powołał, lub osłabia twoją relację z Nim, to sygnał alarmowy. Możesz zauważyć, że pomijasz czas z Bogiem, kompromitujesz swoje wartości lub tracisz z oczu to, kim jesteś. To nie jest miłość, to nie jest wzrost. Kiedy ktoś przygasza twoje światło, zamiast pomagać mu świecić jaśniej, Bóg może mówić ci: czas odpuścić. Znak numer trzy. Życie ciągle was od siebie oddziela. Czasami Bóg zamyka drzwi, których my boimy się zamknąć. Bez względu na to, ile razy próbujesz nawiązać ponowny kontakt, coś ciągle staje na drodze. Nieporozumienia, odległość, zmiany pór roku. To tak, jakby samo życie was rozdzielało. To nie jest tylko zbieg okoliczności. To może być boska ochrona. Bóg może delikatnie usuwać kogoś, aby zrobić miejsce na coś większego. Nawet jeśli teraz to boli, zaufaj, że On widzi szerszy obraz. On wie, co i kto jest najlepszy dla twojej podróży. Módlmy się razem.
Niebiański Ojcze, dziękujemy Ci za to, że kochasz nas na tyle, by usuwać to, co nie jest dla nas przeznaczone. Daj nam odwagę, by uwolnić ludzi, których prosisz nas, byśmy puścili. Pomóż nam ufać Twoim planom, nawet gdy jest to bolesne. Napełnij nasze serca pokojem i jasnością i otocz nas ludźmi, którzy przybliżają nas do Ciebie. W imię Jezusa. Amen.